To było spotkanie z gatunku tych, które musieliśmy wygrać, no mecz za 6 punktów, także wiedzieliśmy, że będziemy się mierzyć z presją. Bardzo ważne spotkanie dla nas, dlatego bardzo się cieszę, że tak się skończyło, tym bardziej, że w ostatnim secie wracamy ze stanu, jak się nie mylę, -4 i wygrywamy bardzo ważną końcówkę i takie końcówki budują, także ja też wierzę, że to się przełoży na przyszłość i w naszych kolejnych meczach takie właśnie momenty gdzieś tam nam zaowocują.
Tu wspomniała o tym nasza MVP Marta Łyczakowska, że w siatkówce częste są takie przestoje po dwóch setach. Czy trener się zgadza z taką opinią?
No zdecydowanie. Falowanie w siatkówce jest rzeczą normalną. Najważniejsze jest to, żeby umieć wracać do swojego poziomu, tak? Bo nie jest możliwe utrzymać koncentrację na 100% przez 2 godziny. Najważniejsze jest to, żeby umieć wracać do tego poziomu, który nas satysfakcjonuje i my to dzisiaj zrobiliśmy i ja jestem bardzo dumny z zespołu.
Co się dzieje, kiedy drużyna popełnia dwa razy błędy w ustawieniu? Jak to wytłumaczyć?
Nie ma dobrych błędów, no, błąd to błąd, natomiast no, szczególnie bolą takie rzeczy, szczególnie dla laików podstawowe. No, dzisiaj nam się zdarzyło to 2 razy. Mam nadzieję, że w kolejnych meczach uda nam się uniknąć, bo o ile się nie mylę, w Łodzi też się spotkaliśmy z błędem ustawienia, także mam nadzieję, że to były ostatnie 2 błędy ustawienia w tym sezonie i na tym poprzestaniemy.
Pomówmy jeszcze chwilę o tym, co było dziś dobre, co trzeba zapamiętać z tego meczu i
Ja uważam, że byliśmy bardzo konsekwentni na zagrywce. Realizowaliśmy to, co sobie ustaliliśmy i graliśmy bardzo dobrze blok obrona, także te dwa elementy na pewno bym wyróżnił.
do Mielca jedziemy po punkty?
Zdecydowanie, zdecydowanie to jest kolejny mecz tego gatunku i jedziemy tam po 3 punkty.